Hej wszystkim, z tej strony Kate i wracamy do Jasminki, która nagrywa recenzję zabawek. Ja w ogóle zapomniałam, że kazała mi to robić w poprzednim odcinku i tak weszłam do gry z takim, a co ty robisz? Ale no, wracamy do naszej rodzinki i przede wszystkim trzeba się skupić na Lindzie, żeby zdobywała awanse oraz na Melu, żeby mu tam ogarniać rozstrzyganie konfliktów. No i ogólnie fajnie by było, żeby go tak troszkę ogarnąć, bo najprawdopodobniej już wiem, jaką będzie miał aspirację już. Znowu sąsiedzi z jedzeniem? Ile można? No dobra, tylko że ja ich chyba teraz jeszcze nie mogę zaprosić, dopóki mi tu nie wyskoczy, że darmowe jedzenie, więc dobra, poczekam. Ale jeśli chodzi o Mela, to ja jeszcze nie chcę przesądzać, co nie? Że on na pewno zostanie dziedzicem, ale mam wrażenie, że już tak sobie to w głowie poukładałam, że już w zasadzie to już tak podświadomie jestem tego pewna, nie? Bo jeśli chodzi o ankietę, którą ostatnio dla was zrobiłam, to wybraliście, żeby on był... O, dzień dobry pani. Czy pani płynie, żeby do nas zapukać? Nieważne. Tak, co jego aspiracja? O, jest odpowiedzialny, okej. Co prawda chciałabym mu najpierw skończyć to, ale wybraliście w ankiecie, żeby to był ten... Tylko gdzie to było? Ekoinnowator w naturze. No, ekoinnowatora wybraliście. Dajcie jeszcze się... W ogóle będzie słychać stukanie, bo myją podłogę na korytarzu. Postarałem się to zignorować. Zbierz 5 punktów wpływu społeczności, głosuj na jeden lokalny plan działania, sprzedaj nadwyżkę energii lub wody z rachunku. Tego się nie będzie dało zrobić mieszkając w mieszkaniu, prawda? Bo mieszkając w mieszkaniu nie da się zbierać wody ani mieć tych paneli słonecznych. Więc w momencie, kiedy wybraliście ekoinnowatora, to chyba automatycznie wybraliście, że będę mieszkać w domu, <laughs> a nie w mieszkaniu. Chociaż parę osób sugerowało, żeby jednak wybrać mieszkanie. Ja wolę nie, ponieważ mieszkanie jest trudniej rozbudować, gdyby w przyszłości na przykład zaczęło nam brakować miejsca, gdyby rodzinka się rozrosła, więc dom jest bezpieczniejszy pod tym kątem. Ale chyba nawet nie da się sprzedawać nadwyżki energii mieszkając w mieszkaniu, więc chyba i tak będzie to musiał być dom. Zostań miejskim projektantem, spróbuj przekonać Sima do głosowania na lokalny plan działania, oddaj głos na lokalny plan działania, osiągnij 10. poziom kariery miejskiego projektanta. Okej, czyli przeprowadzamy się do San Myshuno, do domu, na to wychodzi, i zostajemy miejskim projektantem. Tak nam się nasz plan na życie układa, ale ja jeszcze w tym momencie nie będę tego wybierać, bo chcę mu najpierw skończyć wewnętrzny spokój. I tak, recenzja zabawek.
Te sezonowe rzeczy najlepiej się sprzedają, więc niech będzie recenzja zabawek nowości sezonu. Tak, tutaj jeszcze w ogóle będę tak przeskakiwać z tematu na temat. Naszej Irence troszkę zmieniłam pokój, żeby był bardziej nastolatkowy. Trochę pusto to było, więc dałam jej regał na książki, może i coś dołożę jeszcze w przyszłości. I ty tą recenzję zabawek miałaś zrobić, żeby coś tam, jakąś reklamę tam dać? Dobrze pamiętam? Na razie montuj, później się dowiemy. No, więc wstępnie to tyle. Możemy wpuścić sąsiadów z jedzeniem. Linda to może zrobić. No i ja bym chciała bardzo tutaj tym Melem tam pomagać rozstrzygać konflikty, żeby mu ten rozwinąć to rozstrzyganie konfliktów, bo to by było super dla Pocahontas. Ja wiem. Jeszcze przyjrzymy się tej Judy po urodzinach. Nie wiem, czy ona będzie mieć urodziny w tym odcinku? Raczej nie. No to jest za 5 dni, to aż tyle raczej mi się nie będzie chciało. Dzisiaj bym się chciała troszkę skupić bardziej na pracy tej Lindy. Może bym się nią wybrała do pracy 2 razy. Chociaż fajnie było jeszcze iść Melem do szkoły, ale tak naprawdę możemy iść nimi razem do szkoły, jak ona podrośnie i obydwoje będą nastolatkami. To byśmy się nimi wybrali na przykład w czwartek albo w piątek razem. Zobaczymy. Ale w tym odcinku no przede wszystkim chcę rozwijać skłonności i skupić się na Lindzie, żeby jej tą pracę pocisnąć, bo jest ciężko, jak ona ma kurde cały czas tą mgłę mózgową. To jest takie upierdliwe i to doszło w tym dodatku. W tym dodatku doszło coś, co mi tak strasznie utrudnia rozgrywkę, że to jest po prostu dramat. Ona ma dopiero 6. poziom kariery, masakra. Wczesny kryzys wieku średniego, ale to już wcześniej u niej widziałam. Linda czuje, że życie przecieka jej przez palce. Każdego dnia to samo i nic nie ma. I nic z tego nie ma. Może to czas na zmianę. Lindo! Czas na zmianę będzie, jak skończysz karierę na 10. poziomie i będziesz mogła tutaj, kurde, nawiązywać kontakt z kosmitami. Czy to będzie wystarczająca zmiana dla ciebie? Ej, ale w sumie dobrze się składa, bo wszyscy głodni jesteście. To zapraszam na jedzenie. Ty w sumie nie jesteś super głodna. Ale poza tym wszyscy są. Czy ta babka nam tu cały czas teraz będzie pływać? Jezu. Jeszcze nie. Kiedy jest bal maturalny? W soboty? No to jeszcze będzie jedna sobota. Odpuść sobie bal maturalny. Jakie to jest głupie, że to jest co tydzień.
Ja wiem, że to by było ciężkie do zrobienia, żeby to faktycznie było pod koniec etapu wiekowego Sima. Jak tam koty szaleją? Pod koniec etapu życia, żeby to było tak pod koniec liceum, nie? Ale z drugiej strony, jak to jest co tydzień, to trochę absurd. Nieważne. No, Jasmina znowu zarobiła na filmie, super, to teraz w nagrodę możesz iść i coś zjeść. No i cała rodzinka sobie pojadła tym, co przynieśli, super.
Gil.
A co tu się dzieje? No, Jasminka zbzikowała i Aliemu się to chyba niespecjalnie podoba. W sumie to ja rzadko jakieś dramy robię. To było ciekawe, bo w sumie ich związek od samego początku był taki dość burzliwy, że ona była dla niego wredna, wymagała od niego wszystko, jeszcze teraz zbikowała i robi dziwne, szalone rzeczy. To było ciekawe, jakby on się wkurzył i stwierdził, ja to olewam, chcę rozwodu, wyprowadzam się. Ej, to by było ciekawe. Weź się, ej, dajcie mi znać, bo wolałabym teraz nie robić tego tak agresywnie <laughs> w jednym odcinku, ale dajcie mi znać, czy byście chcieli, spróbuj uspokoić, żeby oni się rozwiedli. Żeby faktycznie coraz gorzej między nimi było i żeby się rozwiedli. Kłóć się o metody wychowawcze i kłóć się o karierę. Wyłączyła mi się gra. <laughs> Na szczęście no nie przegrałam jakoś super dużo. Teraz w sumie to będzie ciekawy eksperyment, żeby zobaczyć, czy sąsiedzi znowu do nas przyjdą. Czy to jest losowe i... A nie, dobra, już idą. Okej. Czyli tak czy inaczej by przyszli. Na szczęście nie przyszło jakoś strasznie dużo, więc już okej. I w ogóle ile te gnomy tego nasrały. Jesus. My nie mamy książek o wewnętrznej harmonii? Mieliśmy przecież. Z tym, że mamy mnóstwo powtórek, a nie ma pewnych książek, które mieliśmy. Dobra, to kupmy w takim razie tą wewnętrzną harmonię. Już ma od razu wszystkie trzy stać nas. Ale myśmy na 100% mieli te książki. No ale dobra. A ty idziesz do pracy teraz? O ja, to dobrze, bo tak na styk akurat zrobiłam ten, mu wszystko do pracy i złośliwość i te podłe interakcje. O, a to nawet nie wiedziałam, że on będzie szedł do pracy teraz. Ale to dobrze, okej, okej. O! O! Linda jest od jakiegoś czasu nie lada perfekcjonistką. Uważa, że każda czynność wymaga wysoko rozwiniętych umiejętności i mnóstwa skupienia. Okej, to mi do niej pasuje. Jak najbardziej. Spoko.
Bo chyba wcześniej mi wyskoczyło u niej, że ma być pewna siebie, w sensie, że śmiała ma być i to mi nie pasowało, ale perfekcjonistka jak najbardziej tutaj faktycznie dzierga te ubranka, tutaj ma jakąś taką naukowo-chemiczną pracę, co też wymaga bardzo dużo takich dokładności przy tej pracy, no bo jak tam, wiecie, dacie odrobinkę za mało czegoś, to już wam nie wyjdzie, więc no okej, jak najbardziej. Ona w ogóle chyba zdobyła 10. poziom tego dziergania? Tak, no. Dobrze. Jakość legendarna, okej. To jeszcze 3 rzeczy musimy zrobić takiej super jakości. Linda osiągnęła punkt krytyczny w swoim życiu, związany z nim stres nie jest do zniesienia. W związku z czym Linda chce zacząć przeżywać przygody. Dobra wiadomość jest taka, że podczas tego okresu jej energia będzie malała wolniej, aby wyświetlić listę pragnień do zrealizowania, które skrócą czas trwania kryzysu. Otwórz panel aspiracji. Pragnienia są opcjonalne. Gdy jedno pragnienie zostanie spełnione, jego miejsce zajmie kolejne. Ha? Aha, w sensie, że po prostu mam spełniać jej pragnienia aspiracyjne? Okej. To dziergaj w takie... Chociaż ty chyba musisz sprzedać coś, bo tutaj ktoś coś chciał kupić. Więc sprzedaj to i rób kolejną rzecz. Jeśli nad tym ci zależy i to są twoje niezwykłe przeżycia, to spoko. Możesz dziergać zabawki dla dzieci? Mały mroczny kosiarz. To jest idealny prezent dla dzieci w tej rodzinie. Jak najbardziej jestem za. Podczas trwającego kryzysu wieku średniego Linda stwierdziła, że wędkarstwo to coś <laughs> dla niej i chce się tym zajmować częściej. Zajrzyj do panelu simologii i dowiedz się, co lubi Linda. What the heck? Co tu się dzieje? Aha, i ona tak jakby poza w ogóle mną polubiła wędkarstwo, tak? Bo chyba nie lubiła go wcześniej. Dobra, to później pójdziemy na ryby, ale najpierw zrób małego mrocznego kosiarza. O, zima! Okej, nie spodziewałam się tego. Ale dobra, mamy zimę. Tak zdobywasz kreatywność. Posprzątaj to po sobie. Jezu! Głupie dzieci. O, brawo! To wiesz co, tego to ja nawet nie chcę, żebyś ty sprzedawała. Mogłabyś to wręczyć w prezencie właśnie temu, kurde, małemu bachorkowi niegrzecznemu. No! Jakości legendarnej, faktycznie tobie to wpadło? Tak, jeszcze tylko 2 i spełnimy jej aspiracje. Dobrze. O, i nawet jej się spodobało, ale super, dobrze. To co, Lindo, idziemy na ryby, rozumiem? Dobra, możemy iść na ryby. A nie, czekaj, nie możesz iść na ryby, bo najpierw musisz zjeść śniadanie. <laughs> <laughs> Co tu się... Zdajecie sobie sprawę, że macie dwa stoły, przy których możecie jeść wspólne posiłki, a wszyscy postanowiliście iść siedzieć w pokoju Lindy, który jest najprawdopodobniej najmniejszym pokojem w całym tym domu. Okej, jakby nie mam pytań. Mel też nawet nie ma gdzie siedzieć, nie? Więc stoi. No dobra. <laughs> Lol. O, tantiemy. 3 i ponad pół tysiąca. Fajnie. Zdobywa umiejętność wędkarstwa. To ona na pewno wcześniej nie lubiła wędkowania. Teraz. Kryzys wieku średniego i robi takie rzeczy z łbem. No dobrze. No dobrze. Jak ona ciśnie te ryby równo. Ja pierdzielę, co tu się wydarzyło w ogóle? Ona nie umiała wędkować, już ma trzeci poziom. I złowiła już 4 ryby. <laughs> Okej. I bez kitu, oni cały czas chodzą obydwoje wkurzeni. Ten ma utratę kontroli, a ta ma w ogóle... O, okej. Potrzeba ekscytacji. Ja ci dam ekscytację. Chodź, trochę wydrzesz ryja na męża. Rozwiedź się od razu, od razu, nie? <laughs> No i masz! No i masz! Z jakim zadajesz, takim się stajesz, czy jak to się tam mówi. I Ali też ześwirował w tym szalonym domu. Dom wariatów normalnie. Okej! <laughs> O mój Boże! To małżeństwo jest dla nich okropne. To jest dla nich tak strasznie okropne, że no ja nie wiem, nie? Ja nie wiem. To tutaj rozwód dobrze by im zrobił bez kitu, naprawdę. Gniewne, płonące spaghetti. Dobra, zrób. Jeśli to jest coś, co można zrobić tylko będąc złym, zrób. Pewnie. O matko, to jest naprawdę płonące spaghetti. Jakość wspaniała, ale to naprawdę płonie. <laughs> Ciekawe, co się z tym stanie, jak włożę to do lodówki. <laughs> Ale tutaj już nie jest płonące. Okej. Ale jest pikantne, to na pewno. Jasmino! Nie rób! Nie! Przestań! Skończ! Nie! Ali... Czy ty mógłbyś... Nie, ja ich rozwiodę. Bez kitu. Ja ich rozwiodę. Zrobię to. Żebyście wiedzieli, że ja to zrobię, nie? <laughs> Bo to po prostu dom wariatów bez kitu. Biedne dzieci. A ta się na niego patrzy, nie? Jasmino, i idźże. I idźże stąd. Idź. Idź coś zjedz na przykład. Spadaj. To pikantne spaghetti. To na pewno. No zwariował. Opowiada sobie historię. Bardzo śmieszną najwidoczniej. Ja pierdzielę. <laughs> To się nazywa toksyczny związek, nie? Dobra, idź jeszcze tutaj trochę się z nią pokłóć. Obraź ją, bo i ona te podłe interakcje do pracy musi robić, ale teraz to w sumie nawet dobrze się składa. Bo no trochę się psuje ten związek, nie?
Oh, you bala!
Ona se siedzi i korzysta z kompa, a tu przyszedł chłop i krzyczy na nią, nie? O matko. A tymczasem Linda żyje swoim najlepszym życiem, pokój obok. <laughs> Jeszcze tylko jedna super rzecz na drutach i ten. W ogóle ile ona tych ryb złowiła, nie? I w ogóle czy ona złowiła coś nowego dla nas? Poza tym, że nowy kryształ chyba w pracy ogarnęła. A jakaś nowa ryba się pojawiła? Tak! Złowiła nam nową rybę sulańską. Dobrze, jeszcze tylko jedna sulańska ryba. Pospolita, więc to nie powinno być trudne do złowienia. Chociaż nie, jeszcze jest ta, jeszcze jest ta. Wyjątkowa. Ej, dużo jeszcze tych sulańskich ryb mamy do złowienia, nawet bardzo. To w sumie dobrze by było, gdyby Linda teraz łowiła dużo. To może jeszcze przed ucieczką z Sulani skończylibyśmy wszystkie sulańskie ryby. Byłoby super, nie? Mieszkamy tu tyle pokoleń, a dalej nie mamy tych ryb. Dramat, jak tak można. Dobra. 912? No sprzedaj ten sweter. Jak ja? Dobra, i to wystaw na Plopsy. I możesz jeszcze dziergać ostatnią rzecz. Możesz jeszcze zrobić tą zabawkę dla dzieci, tego mrocznego kosiarza, tylko może w trochę bardziej pozytywnej, różowej wersji i na sprzedaż go zrobisz. Bo ten pierwszy oczywiście był dla naszej rodzinki. O, czwarty poziom umiejętności przedsiębiorczości. Super. A wy się dalej kłócicie? <laughs> Tak. Dobra, on to do pracy ma ukończone, więc chyba już mogą skończyć.
Quarba Daesh. Cribno.
A ty masz wolne teraz. No dobra, ale do pracy ma przynajmniej skończone te rzeczy. To teraz mógłbyś ogarnąć ten stan pobudzenia i ćwiczyć w tym stanie. To weź szybki prysznic. Ta poszła pobić misia. Biedne dzieci, ojeju.
Oh, you bala!
Co ty? Pokłóciła się z mężem, poszła pobić miśka, a teraz jeszcze krzyczy na dziecko, które śpi.
Shanug.
Jasmino, ty się robisz naprawdę strasznie toksyczna.
Lissa
Znaczy, zawsze była, ale teraz się robi bardziej. Jakiej to jest jakości? Normalnej. O, to wystaw na Plopsy. Ty jesteś zmęczona? Dobra, zjedz coś. Spróbujemy następnym razem.
Oh.
O, Jasmine jest nagle aktywna? Dobra. Musi się jakoś wyżyć, nie? Aktywność fizyczna brzmi spoko. A, właśnie ty miałeś biegać, a ty miałeś być ten, pobudzony. Weź, nie rób tego. Czy mógłbyś... Wypij sok energetyczny? Okej. Ale mimo to nie jest. Jak stąd wyjdziesz?
A, jest pobudzony, okej. Tylko pewnie jak tu wejdzie, to już nie będzie, bo tutaj jest strasznie taka inspirująca przestrzeń, znaczy skupiająca, ale zawsze mogę to wyłączyć chyba, nie? No ta aura emocjonalna jest tak silna, że ja się nie dziwię, że oni są tutaj wszyscy tacy strasznie skupieni. Bo tutaj praktycznie wszystkie pierwiastki były włączone na skupienie, nie? O matko! Dobra, powyłączałam to wszystko, więc tutaj już nie powinno być tak... Tak, Jasmina magicznie jest aktywna. To w takim razie idź spać. <laughs> Spać! Do łóżka możesz iść spać. Nieważne, że jest 6 rano. Nie, nieważne. Czemu jesteś zły? W ogniu. W sensie metaforycznym. Jezu, ja byłam przekonana... Takie miałam obawy, że to jedzenie popsuje jego nastrój, a już tak długo utrzymywał tą harmonię. Ja nim tego nie zrobię, bez kitu Luaną to było prostsze. Ach, zabijcie mnie. W sumie to jak Judy będzie mieć urodziny do nastolatki, to będę mogła iść do szkoły nimi wszystkimi. Ha, okej. A, do granic możliwości to musi być w nawiasie, bo dałam mu bieg wytrzymałościowy do granic możliwości. <laughs> Energetyczne ćwiczenia, może tak. Ale najpierw musi się wysikać. I błagam, bądź dalej pobudzony. Niech ci to nie zniknie. Noż Ali! Oh, nie wierzę w to. I tak, Linda... Dobra, to nie ćwicz. Ja pierdzielę. Już tak blisko było, chłopie! Linda idzie zaraz do pracy, ja pójdę z nią, więc tego Aliego zostawimy na później. Okej, mamy kolejny dzień w pracy Lindy. Ma marzenie, żeby ugasić pożar. <laughs> Okej, co? Skupić się. Okej, a co ty tu masz? A wszystko mi omija, dobra, myślałam, że już ma burzę mózgową, kurde. Ech, znaczy mgłę mózgową. Analizuj metal, majsterkuj. Dobra, najprościej, majsterkuj. O, szybko poszło, okej. Analizuj metal? Musiałabym chyba od kogoś dostać metal, nie? O, mam zadanie, żeby to wynaleźć, ale po pierwsze ja to już mam w domu, a po drugie przecież skąd ja mam wziąć tyle rzeczy do tego? Dwa wyjątkowe kryształy, dwa wyjątkowe metale i dwa dowolne pierwiastki. Skąd ona ma to zabrać? Tutaj są takie rzeczy gdzieś? <gasps> Wow! Patrzcie! Gnom! Ale jaja. Flirtuj z kimś? Po wypiciu specyfiku różane perfumy. Ja mam same rzeczy, których nie mogę robić. Skąd ja mam wziąć jakieś metale albo pierwiastki? A czy to są metale? Kurde, no mogę spróbować.
Okej. Dobra. A ja mam tyle tego w domu. I kurde... Rozmawiaj o pracy z teamem o imieniu Kyleson? <laughs> A to ten! <laughs> Dobra. Przeprowadź burzę mózgów z użyciem kreatora wynalazków. To to? Chyba to. Burza mózgów. Linda jest o wiele zbyt spięta, by to zrobić. Mogłabym flirtować, ale... Potrzebowałabym do tego specyfiku, którego nie mam jak zrobić, bo do tego jest mi potrzebna róża. Chociaż, o właśnie ostatnio mówiliście, że mogę kupić nasiona do hodowli kwiatów. Dobra, to kupmy 5, może nam się jakaś róża trafi. Chyba nie może trafić róża w ogóle.
Alprosh Kirabu, Naga Klonkus.
Bez kitu kupiłam tych paczek 20. I nie da się. Ha, w prezentach można róże kupić? <laughs> Okej. <laughs> Okej. <laughs> Dobra. <laughs> Jakbyście chcieli wiedzieć, protip na przyszłość. Raczej w nasionach na kwiaty nie ma róż, ale można kupić w prezentach przez internet. A ty mi dasz ten rubin, który tam zyskałaś, czy nie? A nie, dostałam! To ja mogę im kazać robić rzeczy i oni wtedy dają mi te rzeczy? <gasps> O, w mordę, dobra. Ale ja tej pracy jeszcze nie ogarniam. Dobra, czyli musimy wypić ten specyfik i flirtować po nim, tak? Okej, czemu nie? Ten Kyle jest całkiem spoko.
Ow.
Tylko że nasze flirtowanie opiera się na tym, że poproś o kryształ, poproś o metal. O, okej. Ograniczę się do tego, że mogę zapytać o romantyczne zainteresowania. Czy to wystarczy? O, tak, dobra. Okej, coś tam zdobyła. Fajne to jest. Poproś o próbkę DNA. Gdzie mogę prosić o takie rzeczy? Rozmawiaj o kosmitach. Okej. Okej, w zainteresowaniach <laughs> mogę o to poprosić. Okej. Przeczytaj książkę, no i mogę tą burzę mózgów też robić teraz już. Więc zrób to. Pierwiastków potrzebuję tak naprawdę. I nie wiem, skąd je wziąć. Użyj mikroskopu do badań. Okej. Użyj. Majsterkuj z ekspresem do kawy albo czytaj książkę. Dobra, możesz... Co jest bliżej? Chyba książki są bliżej. Okej, jak ja to mogę przedłużyć? Kliknij przycisk, aby wyjść wcześniej z pracy.
Ja tego nie kumam. Tu jest napisane, każdy dzień pracy można jednokrotnie przedłużyć, klikając zegar wydarzenia. To jak kliknę tu, to wyjdę z pracy wcześniej, a nie zostanę w niej dłużej. Więc to chyba tak nie działa? W sensie ten zegar wydarzenia? Nie kumam tego. Dobra, nie wiem, czy coś jeszcze zdążymy dzisiaj zrobić. Możemy jeszcze iść spróbować eksperymentować z tym ekspresem do kawy. Znaczy majsterkować. Ale i tak nam dzisiaj całkiem nieźle poszło chyba, nie? O! I ludzie chcą kupować ode mnie rzeczy. Super. Chociaż dalej mam tylko dobrą ocenę pracy. Ja naprawdę nie wiem, gdzie mam kliknąć, żeby przedłużyć ten czas pracy. O! Pracuj nad rakietą przez 10 minut. Ojoj, to nie zdążymy. Już nic nie zdążymy dzisiaj zrobić. Ale ej, mamy tą najwyższą ocenę! Super! Być może to właśnie dziś nastąpi nowy przełom. Zacznij eksperymenty, aby puścić machinę w ruch. A, to już nie zdążymy dziś. Ej, ciężko, powiem wam, to jest wbić. Ciężko jest w tej pracy zrobić taki wyższy ten. Ale dobra. Nie wiem, co ona idzie robić, ale i tak zaraz idziemy do domu, więc rób co chcesz.
Yalig Unga?
<laughs> Plus jeden dzień urlopu zdobyliśmy. Okej. Linda wspaniale dziś pracowała, już wkrótce doczeka się uznania wśród uczonych oraz zdobędzie osiągnięcia naukowe. Okej, a czy dostaliśmy awans? Chyba nie. Co za pracowity dzień. Linda wróciła do domu i zarobiła dziś 1300 simolonów. I rachunki mamy do zapłacenia. No ma wspaniałą ocenę pracy, więc możliwe, że dostanie awans następnego razu. Ach, czy jest opcja, żebyśmy dostali dwa awanse w tym tygodniu? To byśmy mieli do 7 i do 8. Czyli dwa awanse w tym tygodniu i dwa awanse w następnym tygodniu. To musielibyśmy się bardzo postarać. Dobra. Opłać rachunki. 14 tysięcy! I idź się zajmij sobą, bo jesteś bardzo zmęczona. Okej, myślę, że wystarczy nam wrażeń na dziś, bo naprawdę całkiem sporo się podziało takich rzeczy, co nawet nie mam co wyciąć, więc myślę, że ten odcinek może być dość długi, chyba, bo dużo gadałam. Ale no, w sumie to nie osiągnęłam nic, co chciałam osiągnąć. <laughs> To naprawdę płonie w tej lodówce, nie mogę. <laughs> Ale będziemy się dalej skupiać na tych awansach u Lindy. Fajna jest ta jej robota. Całkiem ciekawie to, jak już się wie, co się ma robić, to całkiem ciekawa jest ta robota, więc no, w następnym odcinku na pewno będziemy dalej się nią wybierać do pracy. Zrobimy urodziny naszej Judy, no i zobaczymy, Co tam się dalej podzieje, ale tak jak mówię, no do uciekania to mamy jeszcze na spokojnie tydzień czasu, więc myślę, że może w następnym odcinku będę Wam tam mniej więcej wskazywać, co bym chciała, jakiego chłopa albo babę dla naszego przyszłego dziedzica, ale to jeszcze spokojnie. Spokojnie, ale nastawcie się, że w następnych odcinkach gdzieś tam w najbliższym czasie będę już od Was chciała, no, partnera dla dziedzica, a póki co bardzo dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję oczywiście moim przekochanym wspierającym za wspieranie tego kanału, no i do następnego. Pa, pa!